Dzień dobry Państwu, mam na imię Michał Czachor, jestem aktorem Teatru Powszechnego w Warszawie. Będę miał przyjemność przeczytać dla Państwa rozdział z książki Michała Zygmunta Krew i honor. Jest to książka wydana przez Krytykę Polityczną. I mam Państwa przyjemność powitać po raz kolejny na balkonie. Jak Państwo widzą, no już wszystko zakwitło. Trochę inaczej to wygląda. I zapraszam. Bolesław Piasecki chyłkiem przemykał ulicami miasta. Zdawało się to idiotyczne, bo mimo że pora była późna, nie ma nic podejrzanego w wieczornym spacerze samotnego mężczyzny. Może zresztą wyczuwał, że go śledzimy. Nawet jeśli tak było, w niczym nie pomagało mu teatralne przystawanie w cieniu drzew, znikanie w wylotach bram po to tylko, by wychylić stamtąd głowę, czy ostentacyjne rozglądanie się, wszystko w pozycji skulonego malca, skradającego się pod okiem drzemiącej matki po papierosy do ojcowskiego biurka. My zresztą nie wyglądaliśmy lepiej. We własnym mniemaniu zachowywaliśmy się bez zarzutu, ale zdolny wywiadowca umarłby ze śmiechu, widząc nasze wysiłki. Co jakiś czas przystawaliśmy przy sklepowej witrynie, by prowadzić nienaturalną konwersację na temat wystawionych towarów. Zagadywaliśmy też ulicznych handlarzy, popatrując w stronę Piaseckiego, rozglądającego się w tym czasie dokoła, nawet po niebiosach, jakby spodziewał się frontalnego ataku gołębi. Od czasu do czasu rozpościerałem niesione pod pazuchą wiadomości literackie, co nie tylko wyglądało nienaturalnie, ale i groziło dekonspiracją. Większość przechodniów najwyraźniej była nastawiona patriotycznie, jako że co chwila ktoś mnie szturchał, burczał coś pod nosem, patrząc nieprzyjaźnie, obrzucał obelgami albo wygrażał zaciśniętą pięścią. Zacinał nieprzyjemny kapuśniaczek, idealnie komponujący się z aromatem cuchnącej bigosem okolicy. Staraliśmy się omijać co większe kałuże, ale i tak wszędzie było pełno błota. Na szczęście zadbałem o odpowiednią odzież. Miałem na sobie awangardowy strój do strzelania indyków według projektu Anieli Skuczyńskich, składający się z luźnych spodni i kurtki w kolorze kaki, pokrytych szablonowym wzorem traw i dojrzałych kłosów zboża. Jakby na grube warstwy tkaniny spłynął obraz z romantycznej fotografii rustykalnego Mazowsza.
Frankowi dałem swój stary strój myśliwski. Na wełnianą kraciastą kamizelkę, której elegancję podkreślił czarny krawat, narzucił ciemnozieloną kurtkę. Całości dopełniały szare skórzane spodnie i wysokie czarne buty, wkrótce zabarwione błotem na jasnobrązowo. Wszechobecna wilgoć irytowała mnie coraz bardziej. Na szczęście Piasecki skręcił do krytego dachem zaułka. Wyszedł na podwórze kamienicy i znikł w bramie. Dobiegł nas dźwięk zatrzaskiwanych drzwi. W szybie klatki schodowej zapaliło się światło. Cień figuranta odbijał się na ścianach kolejnych pięter. Szarpnąłem za klamkę, ale drzwi nie puszczały. Zatrzaskowy mechanizm wymagał użycia klucza. Zabrałeś wytrych? Spytałem. Tak jakoś nie pomyślałem, że będzie potrzebny. A co z ciebie za gerylas? To nawet ja, burżuj, przewidziałem, że może będziemy gdzieś musieli się włamywać. I co teraz? Franek uniósł dłoń w uspokajającym geście. Rozejrzał się, doskoczył do lekko przerdzewiałej rynny, chwycił ją i zaczął się wspinać z zaskakującą, gekonią wręcz zręcznością. Gdy był na wysokości drugiego piętra, rura pękła z trzaskiem i zaczęła odchylać się od pionu. Franek się zachwiał, ale w okamgnieniu przeskoczył ze spadającej części rynny na górną, wciąż umocowaną do elewacji. No tak, pomyślałem. Dzieci na wsi wychowują się jak należy. Biegają po polach i uczą się wspinać na drzewa. Nie to, co dzieci miejskie, zepsute grami planszowymi i francuskim podwieczorkiem. W zarysowującym się sporze między Leninem a Mao Tse-tungiem rację ma ten drugi. Ogień rewolucji może zapłonąć tylko w sercach włościan. Franek zawisł na gzymsie na wysokości trzeciego piętra. Przytrzymywał się piorunochronu. Za oknem obok zapaliło się światło. Wpatrywałem się w nie tak długo, aż moje postrzeganie świata uległo obiektywizacji. Wizja uniosła się, zbliżyła do Franka i zrównała poziomem z okiennym parapetem. Za firankami widziałem cienie kilkunastu postaci prowadzących żywiołową rozmowę. Przodował Piasecki w roli swoistego przewodnika. Cierpliwie i w szczegółach tłumaczył zgromadzonym młodzieńcom konieczność moralnej ekspansji i silniejszej niż dotychczas pracy u podstaw.
Nie jestem do końca przekonany, czy zasługujecie na udział w dzisiejszym wydarzeniu, mówił. Za moich czasów trzeba było to sobie wywalczyć działaniem w akcjach bezpośrednich. Komunia narodowa jest najświętszym aktem, w jakim może uczestniczyć młody falangista, oznaką najgłębszego zaufania ze strony ruchu i ostatecznego wtajemniczenia. Od tej chwili nie ma powrotu. Każde odstępstwo, każda zdrada spotka się z ostateczną odpowiedzią. Macie ostatnią szansę, by zejść z patriotycznej drogi. Są chętni? Nikt się nie zgłosił. Pamiętajcie, boicie się wyłącznie Boga, grzechu i chwili, w której niezależna siła wyrwie was z ognia walki. Za mną. Powróciłem do subiektywnego postrzegania rzeczywistości i dałem znak Frankowi. Szybko przemknął do okna prowadzącego na klatkę schodową i zbiegł na dół, otwierając drzwi od wewnątrz. Za te pudła. Szybko, szepnął. Poczekamy, aż wyjdą i wyśledzimy, gdzie sobie urządzają te faszystowskie orgie. Pochód, jaki wytoczył się na podwórko, bardziej niż zjazd faszystów, przypominał demonstrację koła miłośników tradycji ludowej. Normalnie ubrany był jedynie Piasecki w swoim nieodłącznym, brunatnym blezerze, spiętym czarnym pasem i wełnianych spodniach tego samego koloru. Hipster prawica, pomyślałem. Reszta falangistów przywdziała jednakowe pseudofolklorystyczne stroje, łączące cechy ubiorów z różnych regionów Polski. Do białych, góralskich spodni z czarną lamówką i prostymi zdobieniami dołączali czarną sieradzką kamizelkę z trzema złotymi haftkami, przepasaną szeroką czerwoną wstęgą rodem ze stroju kujawskiego. Wyglądali jak ofiary okrutnego urzędnika rządu światowego, który wymusił na polskich włościanach zmianę ich odwiecznych obyczajów pod rygorem zablokowania dopłat do produkcji rolnej. Coraz bardziej popieram wasze stanowisko w tym sporze politycznym, powiedziałem. Jeżeli polscy nacjonaliści mają dawać takie świadectwo szacunku dla tradycji narodowej, to lepiej, żeby komunistyczna hydra zeżarła ich na jeden kęs. O dziwo, pochód odmieńców nie budził na ulicach wielkiego zainteresowania. Mieszkańcy założyli widocznie, że poziom dziwactwa osiągnął w tym dniu stężenie tak wielkie, że paradoksalnie niezauważalne.
Narodowcy mruczeli unisono jakąś dziwaczną melodię, co kilkadziesiąt sekund powtarzali kombinację spastycznych ruchów, co upodobniło ich do elity koreańskich komunistów, przewidujących nieodległe nadejście satrapii opartej na konsumpcji trawy, blokadzie internetu i synchronicznych tańcach wykonywanych przez tysiące nienaturalnie uśmiechniętych przodowników pracy. Śledząc ich, nie musieliśmy się ukrywać. Pogrążeni w transie nie zwracali uwagi ani na przechodniów, ani nawet na mijanych czasem policjantów, popatrujących podejrzliwie na ten marsz niepodległości. Z każdą chwilą pochód poruszał się coraz szybciej i coraz szybsze były też sekwencje przykurczy wykonywane przez bepistów. Obserwowałem ich zafascynowany, dopóki nie zorientowałem się, że nagle pochód rozpływa się po najbliższym placu. Formuje pododdziały, uzbraja w wydobyte z przepastnych strojów pałki i z dzikim wyciem rzuca na witryny eleganckich sklepów, rozpostartych na ścianach placu jak lśniąca brokatem wstęga przytwierdzona do piersi królowej piękności. Co oni wyprawiają? Wrzasnąłem, chwytając Franka za przedramię. Ścisnął moją dłoń, jakby chciał mnie powstrzymać przed interwencją w obronie sklepikarzy. Nie miałem rzecz jasna zamiaru mieszać się w to agresywne zbiegowisko, ale miło było się dowiedzieć, że ma mnie za człowieka odważnego. Jak to co? A co zwykli robić faszyści? Niszczą żydowskie sklepy, wyjaśnił Franek. Głównie dlatego dostałem zlecenie wykonania misji. No to zrób coś. Przecież za chwilę dojdzie tu do jakiejś masakry. Jeszcze za wcześnie. Na razie nie mogę się ujawnić, to uniemożliwiłoby przeprowadzenie właściwej części mojej akcji. Musimy być cierpliwi i zachować spokój. Czasem trzeba być gotowym na taktyczny odwrót, by wygrać całą bitwę. Nie znałem się na robocie podziemnej, ale argumentacja Franka mnie przekonała. Mimo to z ciężkim sercem patrzyłem na rozgrywające się przed nami pandemonium. Bepiści najpierw upstrzyli witryny ogromnymi gwiazdami Dawida. Wymalowali je miotłami, a specjalnie wyznaczony członek każdej z falang dzierżył kubeł z farbą. Chwilę później stłukli swoje dzieło uderzeniami pałek przy akompaniamencie małpich wrzasków i idiotycznych haseł typu syjoniści do Syjamu, bundowcy do Bundoran, Hasydzi do Chartumu.
Kilku faszystów wrzuciło do sklepów kamienie, ale handlarze nie zamierzali poddać się bez walki. W drugą stronę poleciały rozmaite towary, co w przypadku trafiki nikogo nie przeraziło, ale już półkilowe worki kartofli ciskane z okien warzywniaka wywołały w szeregach bepistów nielichy popłoch. Kiedy na placu pojawiła się spora grupa Żydów uzbrojonych w miotły, klucze francuskie i inne znalezione na podorędziu, a nadające się do walki przedmioty, faszyści zbili się w zwartą grupę i sprintem opuścili plac, porzucając kubły po farbie, pędzle i kilka kijów. Franek szarpnął mnie za rękaw i ruszył za narodowcami w pościg, sprawnie klucząc w gąszczu przechodniów na trotuarze. Nie zdołałem dotrzymać mu kroku, ale biegłem dzielnie kilka metrów za nim, starając się nie stracić kontaktu wzrokowego. Szalony sprint nie trwał długo, choć wtedy miałem wrażenie, że idzie w godziny. Ze sportów od dawna uprawiałem tylko podnoszenie pucharów wypełnionych alkoholem. Zabudowania były rozrzucone coraz bardziej, ruch uliczny coraz mniejszy, aż nagle znaleźliśmy się na szczycie nadwiślańskiej skarpy, gdzie bepiści się zatrzymali, upewnili, że nikt ich nie goni. My udawaliśmy już wtedy przypadkowych przechodniów spacerujących po nadrzecznych bulwarach. Po czym spokojnie ruszyli w dół wąską ścieżką wydeptaną w trawie do zagajnika rozpościerającego się między wałem przeciwpowodziowym a wiślańską plażą. Teraz powoli i cicho, szepnął Franek. Musisz się schylić, stąpać tylko po piasku, unikać błota, a już na pewno gałęzi, nie przewrócić się i ani słowa. Nie możemy ich spłoszyć, ani dać im się zauważyć. Pamiętaj, od tej akcji wiele zależy. Skinąłem tylko głową, profilaktycznie się nie odzywając, na wypadek, gdyby mój przerażony głos miał dotrzeć do Piaseckiego. Ten zaś z ogniem w oczach zsuwał się z skarpy, powiewając narodową flagą. Faszyści ustawieni w rządek jak świętomarcińskie gęsi przed wydaniem z kuchni, bezgłośnie szli za nim. My wybraliśmy inną ścieżkę, nieco z boku, osłoniętą przez gęste krzaki, skutecznie blokując bepistom pole widzenia. Dokąd oni idą? Dlaczego akurat nad wodę? Wyszeptałem. To jest święty gaj. Franek skulił się w kłębie tataraku i przyciągnął mnie do siebie. Poczułem miły powiew ekscytacji, który jednak, pamiętając o niechęci Franka do kontaktów erotycznych, musiałem szybko stłamsić.
Przynajmniej tak twierdzi Dmowski. Po wyjeździe na emeryturę do Łomży zaczął prowadzić na ten temat wnikliwe badania. Podobno Mazowszanie palili w tym miejscu wodzów konkurencyjnych plemion już w VII wieku. Potem na plaży rozkwitł kult Fortewita, słowiańsko-rzymskiej hybrydy teologicznej, obdarzonej po części cechami Marsa i Peruna, sławiący przy tym torturowanie wrogów. To musiało się spodobać bepistom. Od tego czasu odprawiają tutaj swoje pogańskie nabożeństwa. Jak oni to godzą z tak chętnie deklarowanym katolicyzmem, zdumiałem się. Doboszyński w swoim niewydanym dramacie Trans, oprócz niezwykłego dla człowieka prawicy zainteresowania problematyką dragu, przeprowadził brawurowy wywód interpretujący pogaństwo jako judejski w duchu zwiastun chrześcijaństwa. Relacja Teofilakta Symokatty, opisującego nieudaną wyprawę Słowian na Konstantynopol w 592 roku, jest niepełna. Powszechnie dostępne źródła podają, że wyprawa została rozbita, wszyscy jej uczestnicy schwytani, a następnie na rozkaz cesarza Maurycjusza nawleczeni na pale ustawione wzdłuż trasy z Konstantynopola do Kartali. Doboszyński zauważa, że było inaczej. Grupka wojów z elitarnego zespołu bojowego uszła pogoni i przedostała się do Palestyny, gdzie u źródła poznała organizację i filozoficzne zaplecze chrześcijaństwa. Woje wrócili potem na dzisiejsze ziemie polskie, infiltrując grupy pogańskie na Mazowszu w celu transformacji praktyk religijnych tak, by mogły one płynnie przekształcić się w chrześcijaństwo w razie nastąpienia odpowiedniego momentu historycznego. Pokiwałem głową z uznaniem dla niezwykłej kreatywności faszystów. Doprawdy nie doceniłem ich pracy intelektualnej. Tymczasem grupka pod przewodnictwem Piaseckiego zdążyła w międzyczasie rozpalić święty ogień w formie spiczastego kopca usypanego ze schłych gałązek, ustawić się wokół niego w szerokim kręgu, chwycić się za dłonie i rozpocząć dziwaczny obrzęd, na którego czele, ubrany w coś na podobieństwo indiańskiego poncza ze wszystkich barw wiosny, stał Wojciech z Królewca.
Zygmuncie Stary i ty, synu jego Ibony, co przyszła z ziemi włoskiej do Polski, Zygmuncie Auguście. Przyzywamy was, byście przekazali nam swoją siłę ku chwale wielkiej Polski, by ojczyzna nasza, jak za waszych złotych czasów, znów rozpostarła powódź kwietną od bram Bałtyku po Morze Czarne. Byśmy mogli okoliczne ludy niewolić i kolonizować, eksploatować i prowadzić ku szczytom naszej chrześcijańskiej cywilizacji. Dziś nikt poza nami nie pragnie kontynuować waszej myśli i nikt nie chce odbudować Polski zwartej, dumnej i mocarstwowej. Myśmy waszym naturalnym sojusznikiem, my przemawiający za pośrednictwem idoli naszych, Światowida, Peruna, Fortewita i <laughs> Jezusa bezlitosnego, obdarzającego Polaków miłością, a wrogów naszych odsyłającego do bezdennego limbo. Patrzyłem na Piaseckiego z narastającym zdumieniem. Jak można opowiadać takie dyrdymały? Na dodatek na oczach całkiem chyba, mimo fanatyzmu niegłupich mężczyzn. Czy on naprawdę liczył, że duchowy kontakt z Jagiellonami nastąpi? Kolebał się na prawo i lewo, kurczowo zaciskając palce, jakby tańczyły po wyobrażonym padzie. Wpatrywał się w ogień, w którym strzelające gałęzie rozlatywały się na płonące żarem kawałeczki. Płomień piął się coraz wyżej, nagle zastygł na podobieństwo świetlistego słupa. Zachybotał się, a potem wyskoczył z niego Zygmunt August. Był to właściwie cień Zygmunta Augusta. Wyglądał, jakby właśnie zszedł z portretu autorstwa Jana Matejki. Romantyczny mistrz najwyraźniej wiedział więcej, niż mogliśmy przypuszczać. Tyle tylko, że nieco poszarzał, jakby olejną farbę ktoś posypał popiołem. Zapewne przyczepiły się do niego paprochy z ogniska. Nazbierało się ich tyle, że dałoby się tam upiec kilka kilogramów kartofli. Minę miał zawadiacką, postawę ciała otwartą, biła z niego pewność siebie, nie dziwna zresztą u jednego z największych imperatorów Europy, który zapewniał, że w swoim kraju harmonijny rozwój kultury i nauki.
Czegóż sobie życzycie, wspaniali poddani? Zapytał z emfazą, kątem oka oceniając czystość trzewików i prawidłowe ułożenie fałd materiału na nogawkach. Ojciec nie mógł niestety wpaść. Ostatnio limitujemy liczbę spotkań bezpośrednich. Rozumiecie, po setkach lat każdy ma prawo do wyczekiwanej emerytury. Wasza wysokość, zawołał Piasecki, potrzebujemy wsparcia waszej wysokości w walce z potężnymi żywiołami antypolskimi. W pierwszej kolejności z bolszewicką zarazą obecną w Polsce pod postacią pseudorobotniczej agentury. W drugiej z żywiołem żydowskim uniemożliwiającym wykształcenie się rodzimej klasy średniej, rozpijającym chłopów, zawłaszczającym nieruchomości i sektor przemysłowy. Tak. Zygmunt August pogładził się po brodzie. Bolszewicy faktycznie nieco mnie wkurzają. Nie żebym co do zasady sprzeciwiał się mordowaniu <laughs> Boże. Nie żebym co do zasady sprzeciwiał się mordowaniu koronowanych głów. Sam nieraz miałem ochotę to uczynić, rozumiecie? Ale już uspołecznienie środków produkcji wydaje mi się totalnym absurdem. Kucharka prezesem banku? Praca w gospodarce finansowej to jest przecież zadanie dobre dla Żydów. Właśnie, skoro już o tym mówimy, co wy tak z tym antysemityzmem? No? Rozumiem, zabili Jezusa, rozbijają się najpiękniejszymi powozami, ale bez przesady. Trzeba pamiętać, jak wielkim są rynkiem zbytu, jak ogromną rolę odgrywają w stymulowaniu wzrostu PKB. Wasza wysokość, pamiętamy o szacunku należnym narodowi wybranemu. Potwierdzamy ich niezwykłe zdolności w dziedzinie ekonomii. Ale czy nie mogliby <laughs> Ale czy nie mogliby ich realizować gdzie indziej? We własnym państwie. Palestyna na przykład sprawia wrażenie pięknego kraju. Zygmunt August zamilkł na dłuższą chwilę, z zainteresowaniem obserwując zegarek Piaseckiego, na którym wyraźnie odznaczały się dwa kryształki Swarowskiego, tworzące wewnątrz urządzenia urokliwą tęczę. Zmarszczył czoło, zastanawiając się zapewne, dlaczego pista nosi na nadgarstku symbol ruchu spółdzielczego i przyjaciół Władysława Warneńczyka. I już miał odpowiedzieć, gdy Franek wychylił się zza krzaków i cisnął pod nogi króla zawiniątko.
Buchnął dym, błyskawicznie układając się w zarys postaci, cienia podobnego Zygmuntowi Augustowi, tyle że niższego, łysego i na siódemkę w skali Norwooda, z pięknym rudym wąsem i bródką tejże barwy. Czy to... Z wrażenia nie zdołałem dokończyć. Tak, potwierdził Franek. To Lenin. Krew i honor. Michał Zygmunt. Dzięki.